Cześć, nazywam się Kamil Brzeziński, bohaterem dzisiejszego filmu będzie o, pudełko. Takie oto ciekawe pudełko e, zawitało do mnie do domu. I dzisiaj dla Was je rozpakuję, pokażę, co jest w środku. Oczywiście e, pewnie domyślacie się, bo nie jest to pudełko od miksera, e, tylko od konsoli. E, tak naprawdę konsoli, jedynej konsoli, której u mnie w domu e, nigdy nie było, e, bo mam konsolę właściwie wszystkich możliwych producentów. Może nie wszystkie konsole, które kiedykolwiek w historii wyszły, ale od każdego producenta mam no przynajmniej dwie konsole w domu, a Microsoftowej jeszcze nigdy nie miałem. To jest specjalna edycja Xbox One S, czyli najnowszej odsłony konsoli Microsoftu. O, zaraz mi tutaj wypadnie. Jak widzicie, jak zwykle u mnie nic nie jest reżyserowane. O, najpierw mamy taką e, osłonkę. A, a pod spodem pudełko właściwe. O ja, tu się wysypują jakieś e, subskrypcje Xbox Live na trzy miesiące. A jest tylko jedna. Zawsze mi się wydawało, że są subskrypcje dwie. No, ale zobaczymy. Wyleciała jedna póki co. Dobra, po wielu bojach udało mi się odkleić naklejki. Tutaj na górze po dwóch stronach były taśmy. Na dole te taśmy, co ciekawe, były już otwarte, więc nie wiem, czy ktoś otwierał tą konsolę. Zaraz się, zaraz się przekonamy, co jest, co jest w środku. O, tak wygląda pudełko w środku i otwieram je od spodu. No ale od tej strony były już nacięte folie ze sklepu. Dobra. O. Wyleciała druga subskrypcja Xbox Live. Ja w ogóle konto na Xbox Live mam już od kiedy tak naprawdę kupiłem pierwszego Windows Phone'a, więc już parę lat czasu, ale tak jak mówię, nigdy nie miałem Xbox One, ani w ogóle Xbox trzysta sześćdziesiąt. Dobra, tu jest jakaś ulotka promująca samą usługę Xbox Live. Różne gry, możecie sobie zobaczyć, proszę bardzo. Tak to kolorowo wygląda, są opisane jakieś ekskluzywy, które są na Xbox Live. Klasiki za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli takie gry, które już nie są najnowszej generacji i dzięki temu są dużo, dużo tańsze. Dobra, ja odkładam tą ulotkę. W środku było jeszcze pudełko z grą Forza Horizon dwa. To nie jest najnowsza odsłona, najnowsza jest trójka, jeżeli mi pamięć nie myli. Ja nigdy nie byłem dobry z gier na Xboxa, wybaczcie. No dobra, co tu jest jeszcze w środku?
Z boku jest kartonik. O, taki oto kartonik. I co tu jest? Jest kabel zasilający z taką wtyczką radiową. To jest taki kabel radiowy typowo, jak, jak zwał, tak zwał. W każdym razie z tyłu jest, po drugiej stronie jest trochę grubsza wtyczka do gniazdka, nie taka cienka, klasyczna. Co oznacza, że jest to konsola, która ma wbudowany zasilacz i to jest nowość, jeśli chodzi o konsolę Microsoftu, bo dotychczas zasilacz był oddzielnie, tak jak to jest przy konsolach Nintendo chociażby. A tu mamy pierwszą konsolę, która ma wbudowany zasilacz, pierwszą od Microsoftu. I w drugiej części tego pudełka mamy kabel H D M I, taki dosyć gruby i z tego co wiem, to jest High Speed H D M I. Tak, dokładnie, to jest kabel High Speed H D M I, czyli taki szybszy, lepszy. Myślę, że go będziemy wykorzystywać do projektora. Za mną tutaj stoi projektor Philips Screenium, którego na co dzień używam. No i co jeszcze ważnego, jak się domyślacie, w tym opakowaniu jest kontroler. Mam nadzieję, że kontroler jest nowej generacji, bo do One'a S są nowe kontrolery. Tak, to jest nowy kontroler. Zaraz Wam powiem, czym można odróżnić nowy kontroler od starego. Poza tym, że ma lepsze parametry, ma Bluetooth i polepszony zasięg, to tu ma w środku taką fakturkę. Ja nie wiem, czy zoom to złapie, bo u mnie z zoomem to zawsze jest problem i z autofokusem. Ale tutaj jest taka fakturka i te nowe pady mają właśnie taką fajną fakturkę pod dłońmi. O, wracamy. Więc tak, tutaj z tyłu jest gniazdo na baterię. <laughs> To mnie zawsze śmieszyło w konsolach Microsoftu, że nie było akumulatora standardowo w zestawie, tylko są baterie. Co, co w związku z tym te baterie co jakiś czas trzeba wymieniać. Nie wiem jeszcze, jak często się je wymienia. Pewnie Baron Xboxa by mi prędzej powiedział, bo on się na Xboxach zna najlepiej. Proszę bardzo, w zestawie są dwa paluszki. To są paluszki A A, czyli klasyczne paluszki. Dobra, plus do plusa, minus do minusa. Żeby od razu nie zepsuć przy pierwszym użyciu. O. Tak, baterie klasyczne. Pierwsze co, to trzeba się zaopatrzyć w akumulator do, do pada, ale ładny jest ten pad. Ja jestem przyzwyczajony do innych padów na co dzień, od wielu, wielu lat. To jest pierwszy pad Xboxa One, który trzymam w domu w ręku. To jest wersja specjalna Xboxa. Normalnie on jest w kolorze czarnym albo białym, tak samo konsola. A ta konsola, wybaczcie, nie jestem kobietą, jak widać. Ona jest taka zielonkawa.
Nie wiem, R G B wam nie podam, cmyka tym bardziej. Ale to jest taka zielonkawa, taka, taka ciemna zieleń, szarość. Yy... Nie wiem. Może wy mi lepiej powiecie, jaki jest kolor tego pada, możecie wpisać w komentarzu. Dla mnie to jest szara zieleń ciemna. Dobra, odkładam tego pada. On jest dosyć ciężki, wbrew pozorom. Zdecydowanie cięższy niż pady konkurencji, które mam tutaj z tyłu. Ugh, się ładują. Tak, zdecydowanie jest, jest cięższy. Jest też masywniejszy. Tak, to jest pad PlayStation, to jest pad Xboxa One. No, zobaczymy. Zobaczymy, jak to się będzie w praktyce sprawdzać. Ja odkładam tego pada do ładowarki. O! Już jestem z wami. I ostatnia rzecz w pudełku. Proszę bardzo. I chyba najważniejsza. To jest konsola Xbox One S. A nie, przepraszam, jeszcze nie. Jeszcze jest jedno pudełko. O! Jeszcze jedno pudełko. No, jeszcze się do konsoli nie dobierzemy. O! Dobra. W pudełku jest kod na Battlefielda jeden. Bardzo fajna gra. Grałem w nią już na PlayStation. Bardzo mi się podoba ta gra. Naprawdę bardzo fajnie zrobiona. Jedna z takich fajniejszych gier wojennych, bo ja nie jestem fanem ogólnie gier wojennych, ale Battlefield jeden akurat mi się bardzo podobał. Jest tuż, tuż tutaj kod E A Access na jeden miesiąc. Nie wiem, do czego służy E A Access. Szczerze mówiąc, nigdy z tego nie korzystałem. I co tu jest jeszcze? Aha. I tu jest jakaś ulotka na temat standu, a po drugiej stronie nie pokażę wam, bo jest kod Xbox Live na czternaście dni trialowy, więc najpierw wykorzystam ten kod, a potem wykorzystam te kody trzymiesięczne. W związku z tym będę miał sześć i pół miesiąca Xbox Live. Prawda, że świetna cebula deal. Myślę, że każdy z was by chciał. Dobra, ja na razie te kody schowam. Ta gra ma pewnie z sześćdziesiąt giga, więc mój biedny internet nie pociągnie już <laughs> w tym miesiącu. No i taki ładny stojaczek do konsoli, żeby stała w pionie, a nie w poziomie. U mnie myślę, że będzie musiała stać w pionie, bo z tyłu nie mam za dużo miejsca. Proszę bardzo, to jest mój telewizor do retro gier, a to jest projektor, do którego będzie podłączony i Xbox, więc będzie stał. O, i najważniejsza rzecz. Czekajcie, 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 coś tam jeszcze jest na dole. A, pewnie to było na górze, a ja otworzyłem karton, mówię, od spodu. Tak, <laughs> tam było coś takiego. A, instrukcja, skrócona instrukcja obsługi, jak podłączyć konsolę do stojaka, jak podłączyć ją do prądu.
E, tak w ogóle to Xbox One ma wejście H D M I, bo Xbox One to jest centrum takie domowej rozrywki, więc możemy do tego podłączyć jakiś dekoder satelitarny. E, tak by the way, to widziałem tuner telewizyjny na U S B do Xboxa One S. Wtykamy, podłączamy antenę i możemy oglądać telewizję za pomocą naszego Xboxa. Tak, tu jest skrócona instrukcja obsługi, jak korzystać z, jak podłączyć Xboxa, więc myślę, że za chwilę, e, będę z niej korzystał. No i najważniejsze! O! Tak, dobra, po kolei. Zdejmujemy jedną, jedną piankę, drugą piankę. No i zdejmujemy folię. O, jestem podjarany, to jest pierwszy Xbox w domu. I od razu One S. O, ale piękny. Bardzo ładny kolor. E, taka zielonkawa, zielonkawo-szary, tak samo jak ten pad. Proszę bardzo, tak wygląda konsola Xbox One S w limitowanej edycji Battlefield jeden. No i dobra, co my tu mamy? Co jest w środku, to wam nie powiem. Tam jest jakiś procesor A M D sześćdziesięcioczterobitowy, chyba ośmiordzeniowy, jeden przecinek osiem gigaherca dokładnie, nie wiem. W każdym razie przy konsoli nie ma to znaczenia, bo <laughs> kupujesz gry na tę konkretną konsolę i spodziewasz się, że one po prostu będą pięknie działać. Dobra, przejdziemy po tych gniazdkach tutaj z tyłu. Ja niestety muszę się posiłkować tym, co będę widział na ekranie obok, więc będę zerkał na bok. Ale tak, tu mamy blokadę tego Kensingtona, czy jakoś, żeby nam nikt konsoli nie ukradł. Możemy ją sobie przymocować do biurka. Gniazdo ethernetowe, S P D I F, czyli światłowód optyczny do dźwięku. To jest chyba gniazdo słuchawkowe. Nie, I R out, czyli wyjście podczerwieni. Nie wiem, do czego może służyć wyjście podczerwieni. Dwa gniazda U S B i dwa H D M I, wejście i wyjście. I tak jak mówiłem, gniazdo zasilające do naszego kabelka. Ja zobaczę, czy nie jest ta konsola zimna. Nie, nie jest zimna. Można ją spokojnie będzie za chwilę podłączyć. Co mamy z przodu? Z przodu mamy czujnik podczerwieni, przycisk parowania, no i wejście na płyty oraz jedno z gniazd U S B. I jakaś tutaj taka naklejka. Co tam jest napisane? Nie poruszaj konsolą przed wyjęciem płyty z napędu. Ok. Brzmi sensownie. A tu jest chyba włącznik konsoli. Albo do wyjmowania płyty. Nie, do wyjmowania płyty zapewne. To gdzie się włącza tą konsolę? A, zobaczcie, jaki ładny przycisk. Tu jest taki przycisk Xbox. No, co jest z ostrością?
O. Tu jest taki ładny przycisk Xbox. I nim się uruchamia zapewne konsolę. No dobra, rozpakowałem całość, za chwilę będę ją podłączał, ale nie spodziewajcie że się, że zrobię to z wami. Po pierwsze jest jasno, więc mój projektor niestety nie da rady, ale na pewno będzie osobny film z takimi pierwszymi wrażeniami, może jeszcze nie z pełną recenzją, chyba że zrobię dopiero pełną recenzję i wtedy wrzucę film. Nie wiem, nie mam jeszcze pomysłu, jak tą konsolę wam pokazać. Tak jak mówię, jestem nowy, jeśli chodzi o Xboxa, więc jest wiele osób, które wiedzą więcej ode mnie, znają się na tym lepiej. Ja tu tylko sprzątam. O. A ten stand się wkłada tak. Chyba. No. Tak było w instrukcji. Zaraz zniszczę. Zanim podłączę do prądu, to ją zniszczę. O! Cyknęła. O, jest, dobra. <clears throat> I tak będzie wyglądała stojąc. No, dosyć monumentalnie. O! Proszę bardzo, nie wiem, widać? Tak, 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 tu jest. O. I tak będzie sobie stała u mnie w sypialni, więc będę mógł z łóżka pograć w Battlefielda jeden, w Forza Horizon dwa. I co najważniejsze, Quantum Break, podobno świetna gra i ekskluzyw na Windows dziesięć, na Xbox One. Więc mam nadzieję, że da mi dużo radości. W zestawie był jeszcze jeden pad, na razie go nie będę rozpakowywał. Niech sobie trochę posiedzi. Jak będę potrzebował drugiego pada, wtedy go rozpakuję i będę grał na dwie osoby. Jeżeli uda mi się przekonać żonę do przejścia na drugą stronę mocy. <laughs> Dobra, dzięki, że byliście ze mną. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli film Wam się podobał i zostawcie subskrypcję kanału. A tak poza tym to zapraszam też na mój drugi kanał, który prowadzę wspólnie ze swoją żoną. Mam nadzieję, że ona wkrótce zacznie wrzucać tam jakieś fajne filmy. Może razem będziemy grać i coś wrzucać. Ja z racji tego, że zacząłem pracę w Microsoftie w styczniu, to głównie będę pewnie grał publicznie na konsoli Xbox One S, ewentualnie na jakichś starych retro sprzętach. No a będę się przyglądał raczej, jak gra żona na drugiej naszej domowej konsoli najnowszej generacji. Mamy też jeszcze trzecią konsolę, bo mamy też Wii U, więc u nas właściwie w domu jest cały przekrój sprzętów do grania. Także zapraszam Was do kolejnych filmów. Fajnie, że byliście ze mną i zobaczyliście, jak rozpakowuję Xbox One S w wersji specjalnej, czyli Battlefield jeden z dodatkowym kontrolerem i jednym terabajtem dysku. Do zobaczenia, cześć!